Hej, tu Baśka ze Składu Karmy. Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego karma powinna być bez zbóż. W naszej ofercie wszystkie karmy, które mamy, są karmami bezzbożowymi. Zacznijmy od tego, że psy i koty to mięsożercy, dlatego w ich diecie nie powinny się znajdować żadne zboża. Psy i koty powinny jeść mięso, a nie pszenicę, soję czy kukurydzę. Dlatego zwracajcie uwagę, jakie karmy kupujecie. Pamiętajcie o tym, że zboża są ciężkostrawne, źle tolerowane i mogą prowadzić do chorób trzustki czy cukrzycy. Producenci tanich karm często używają zbóż i innych wypełniaczy w swoich produktach. Jest to tani produkt, ale ciężkostrawny dla Twojego pupila. Jest to po prostu zapychacz i źle wpłynie na stan zdrowia Twojego czworonoga. Zboża powodują alergie i nietolerancje, mogą prowadzić do nadwagi, są ciężkostrawne i mają wysoki indeks glikemiczny. Są w ogóle mało wartościowe, więc nie warto, żeby miały udział w diecie Twojego psa. Wszystkie produkty u nas w składzie karmy nie mają zbóż. Czy to będzie Fish for Dog, Nature, Eden czy puszki Olo, macie gwarancję, że w składzie nie ma zbóż i zbędnych zapychaczy. Dodatek zbóż spowoduje, że w karmie będzie mniej mięsa, co wpłynie oczywiście na gorszy stan zdrowia Twojego psa, wypadanie sierści, apatię, mineralizację kości. Stąd też zwracajcie uwagę i czytajcie składy. Jeżeli karmicie suchą karmą, to warto zwrócić uwagę na to, żeby zawartość mięsa była jak najwyższa. I tak na przykład Eden ma 80% składników mięsnych, następnie karma Nature to jest 70%, a jeżeli karmicie karmą mokrą, to polecam puszki. Puszki Olo mają 92% mięsa mięśniowego. W innych mamy też dodatek zdrowych podrobów. Zapraszam do kolejnego filmiku. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał.